Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii zagadek kryminalnych. Dzisiaj przychodzę do Was z historią Lee Cutlera, młodego chłopaka, którego ułożone życie odwróciło się do góry nogami w ciągu zaledwie kilku godzin i do dziś w tej sprawie pozostaje więcej pytań niż odpowiedzi. Zanim jednak przejdę jeszcze do przedstawienia tej historii, pozwólcie, że wspomnę o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli Letyshops. Jest to serwis cashback, który z pewnością większość z Was zna, choć może znajdą się jeszcze osoby, które nie miały okazji go testować. Jestem pewna, że wśród blisko trzech tysięcy sklepów współpracujących z serwisem znajdziecie takie, w których robicie albo macie zamiar robić zakupy. Aktualnie trwa specjalna oferta w sklepie Sinsay. Od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego czerwca jest okazja na aż potrójny gorący cashback przy zakupach, a w ofercie są nie tylko ubrania ze wszystkich kategorii, ale także meble, inne artykuły do domu i sprzęty do ćwiczeń. Część z wydanej kwoty wróci na konto w postaci przelewu, a nie bonu czy karty podarunkowej. Jeśli jesteście zainteresowani wypróbowaniem wtyczki i aplikacji, to pod linkiem w opisie dowiecie się, jak za pomocą kilku kliknięć możecie zarejestrować się i zacząć dostawać zwrot części pieniędzy za zakupy, a także jakie jeszcze sklepy współpracują z serwisem i oferują aktualnie specjalne promocje. A teraz przechodzę już do przedstawienia sprawy Lee Cutlera i serdecznie zapraszam Was do oglądania. Wszystko zaczęło się dwudziestego października dwa tysiące siódmego roku, gdy Beth Frazin zorientowała się, że jej osiemnastoletni syn Lee Cutler nie pojawił się w pracy. Poprzedniego dnia wieczorem chłopak uczestniczył w przyjęciu urodzinowym swojego krewnego, a gdy wrócił do domu w Buffalo Grove w stanie Illinois, zapytał mamę, czy mógłby przenocować u przyjaciela. Beth zgodziła się, chociaż poprosiła, żeby syn zadzwonił do niej i dał jej znać, gdy dotrze do domu kolegi. Wkrótce po jego wyjściu kobieta zasnęła i dopiero rano, po przebudzeniu się, zdała sobie sprawę, że Lee jednak nie zadzwonił. Matka próbowała kilka razy dodzwonić się do syna, jednak połączenia trafiały bezpośrednio na pocztę głosową. Osiemnastolatek nie odpowiadał także na żadne z jej es em esów, przez co Beth zaczęła poważnie zastanawiać się, czy synowi nie stała się krzywda. Takie zniknięcia bez słowa nigdy wcześniej się nie zdarzały i nastolatek miał z matką zawsze bardzo dobry kontakt i nie miał powodu, żeby się nie odzywać. Tego dnia Lee miał pracować na popołudniową zmianę w sklepie Rock America w centrum handlowym Hawthorne Center Mall w Vernon Hills w Illinois. Matka postanowiła odwiedzić sklep i sprawdzić, czy syn się tam pojawił, jednak okazało się, że nadzieje były złudne. Nikt nie widział chłopaka tamtego dnia.
Menadżer w sklepie powiedział Beth, że istnieje jeszcze możliwość, że Lee pomylił się i myśli, że zaczyna zmianę dopiero o siedemnastej. Wydawało się to mało prawdopodobne, jednak był to pewien promyk nadziei, którego matka postanowiła się trzymać. Wróciła więc do domu i czas do siedemnastej niesamowicie jej się dłużył. Cały czas próbowała też bezskutecznie dodzwonić się do syna. Cały czas połączenia trafiały na pocztę głosową, jednak to akurat nie było nietypowe, ponieważ osiemnastolatek był znany z tego, że notorycznie zapominał naładować telefon. Możliwe więc, że po prostu zasiedział się u znajomych, telefon był wyłączony, a on chciał pojawić się w pracy na siedemnastą. Około czternastej Beth zadzwoniła do swojej najbliższej przyjaciółki, Penny Clobridge, i przedstawiła jej sytuację oraz powiedziała, że nie może zlokalizować Lee. Penny, która pracowała jako prywatny detektyw, próbowała uspokoić przyjaciółkę, tłumacząc, że z pewnością nic poważnego się nie stało i wkrótce sprawa się wyjaśni. Równo o piątej po południu kobieta zadzwoniła do Rock America i ku swojemu ogromnemu rozczarowaniu dowiedziała się, że syn jednak nie pojawił się w pracy. W tym momencie była już prawie pewna, że coś jest nie tak i stało się coś złego. Lee był zawsze bardzo odpowiedzialny i nigdy wcześniej nie zdarzyło mu się opuścić dnia pracy bez powodu i wcześniejszego uprzedzenia pracodawcy. Kiedy Lee był w pierwszej klasie liceum, założył lokalny oddział B B Y O, judaistycznej organizacji młodzieżowej. Bardzo aktywnie uczestniczył w działaniach tej grupy i zaplanował spotkanie na kręgielni o dwudziestej w sobotę dwudziestego października. Barry, ojczym osiemnastolatka, pojechał na kręgielnię sprawdzić, czy Lee dołączył tam do reszty członków ruchu, jednak okazało się, że go tam nie było. Opuszczenie tak ważnego i do tego zaplanowanego przez siebie spotkania było nietypowe dla Lee i rodzina miała już pewność, że stało się coś złego, więc postanowili zadzwonić na policję i zgłosić zaginięcie. Funkcjonariusze przyjechali do domu rodzinnego Lee i zaczęli od przeszukania jego pokoju. Nie udało się jednak znaleźć niczego, co wskazywałoby na przykład na planowaną ucieczkę. Tamtego dnia, wychodząc z domu, osiemnastolatek wziął torbę podróżną, jednak zostawił wszystkie swoje najważniejsze rzeczy osobiste i faktycznie wyglądało to, jakby planował wrócić już następnego dnia rano. Po przesłuchaniu jego członków rodziny, a także najbliższych przyjaciół okazało się, że nikt nie zauważył niczego nietypowego w zachowaniu osiemnastolatka w dni i godziny poprzedzające jego zniknięcie. Okazało się, że tamten wieczór faktycznie spędził w towarzystwie dwóch swoich przyjaciół, grali w gry wideo i późno położyli się spać, a Lee przez cały czas zachowywał się całkowicie normalnie.
W sobotę rano, chwilę przed dziesiątą, odwiózł jednego ze swoich przyjaciół do domu i powiedział, że sam musi już iść do pracy, więc odjechał. Niestety w tym momencie jego ślad się urywał. Było wiadomo, że ostatecznie nie dotarł do pracy, więc po drodze musiało albo wydarzyć się coś, co pokrzyżowało jego plany, albo sam z jakiegoś powodu zmienił swoje zamiary i okłamał mamę i przyjaciół. Od godziny dwunastej dwadzieścia pięć w sobotę jego telefon nie był już używany. Grupa najbliższych przyjaciół Lee, nie chcąc czekać na ustalenia policji, postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce i sprawdzić miejsca, które chłopak najbardziej lubił lub w których często bywał. Jednym z nich była stacja benzynowa nieopodal. O dziwo okazało się, że chłopak faktycznie był tam widziany i miał tankować swój samochód wieczorem w sobotę. Policja z Buffalo Grove sprawdziła ten trop i okazało się, że niestety doszło do pomyłki i tak naprawdę osiemnastolatek był tam w sobotę o dziesiątej rano. Firma telekomunikacyjna nie była w stanie ustalić aktualnej lokalizacji telefonu zaginionego, ponieważ aparat był wyłączony od dwunastej trzydzieści. Nie było więc wiadomo, czy Lee nadal znajduje się na terenie Buffalo Grove, czy już nie. Informacje na temat poszukiwanego zostały rozpowszechnione wśród lokalnej społeczności. Lee miał brązowe oczy i brązowe włosy, które w momencie zaginięcia sięgały do ramion. Mierzył metr osiemdziesiąt dwa wzrostu i ważył siedemdziesiąt trzy kilogramy. Ostatnio widziano go w ciemnoniebieskim swetrze z czerwonym paskiem i spodniach w kolorze kaki. Niecałe trzy tygodnie przed swoim zaginięciem obchodził osiemnaste urodziny i choć nie miał jeszcze dwudziestu jeden lat, to był prawie dorosły i śledczy nie traktowali jego zniknięcia z taką uwagą, jaką poświęciliby, gdyby był nieletni. Ich zdaniem najbardziej prawdopodobne było, że chłopak po prostu uciekł. Nie znaleziono bowiem nic, co wskazywałoby na to, że Lee padł ofiarą zbrodni. Pierwszy przełom w tej sprawie nastąpił w niedzielę późnym wieczorem. Toyota Corolla należąca do Lee została znaleziona zaparkowana na postoju przy autostradzie Wisconsin Highway numer trzydzieści trzy w Fairfield Township w stanie Wisconsin. Miejsce to było oddalone o nieco ponad sto kilometrów od Buffalo Grove. Po odkryciu porzuconego samochodu poszukiwania Lee przeniosły się do Wisconsin. Przyjęto, że z jakiegoś powodu chłopak dobrowolnie pojechał do tego stanu, może dlatego, że po prostu chciał odpocząć od dotychczasowego życia i biwakuje gdzieś w pobliżu. Niedaleko miejsca znalezienia auta znajdowały się urwiska na wschód od Baraboo. Jeden z funkcjonariuszy policji został przydzielony do monitorowania pojazdu przez całą noc, ponieważ istniała możliwość, że Lee wróci do swojego samochodu, jednak tak się nie stało i nastał nowy dzień, a po chłopaku nadal nie było śladu. W świetle dziennym można było jednoznacznie stwierdzić, że w okolicach pojazdu nie było żadnych śladów wskazujących na walkę. Lee albo inna osoba, która zaparkowała w tym miejscu jego samochód, po prostu wysiadła i odeszła.
Wewnątrz pojazdu znaleziono kilka ubrań należących do osiemnastolatka, a także pokwitowanie z Kettle Moraine State Forest, rezerwatu w południowo-wschodniej części Wisconsin. Właściciel biletu wjechał do lasu w sobotę około trzynastej trzydzieści. Zaginiony lub inna osoba prowadząca jego samochód musiała pojechać tam prosto z Buffalo Grove, a następnie do oddalonego o sto pięćdziesiąt kilometrów Baraboo. Jak tylko matka i ojczym Lee zostali powiadomieni o odnalezieniu samochodu, pojechali do Wisconsin. Z niepokojem czekali, gdy policjanci i strażacy przeczesywali pola i tereny leśne wzdłuż autostrady numer trzydzieści trzy. W pewnym momencie ekipa poszukiwawcza trafiła na koce oraz plecak w okolicy rzeki Baraboo. Beth potwierdziła, że te przedmioty należały do jej syna. Niestety, oprócz rzeczy, które wskazywały na to, że osiemnastolatek przez pewien czas przebywał w lesie, nie znaleziono nic, co mogłoby doprowadzić do jego aktualnego miejsca pobytu. Poszukiwania trwały więc dalej i wykorzystywano w nich nawet samolot wyposażony w kamerę termowizyjną, jednak nadal po chłopaku nie było śladu. Beth i Barry wystąpili podczas konferencji i zaapelowali do Lee o powrót do domu. Podkreślili, że bardzo go kochają i modlą się, żeby wszystko było z nim w porządku. Ojczym powiedział także dziennikarzom, że w ostatnim czasie jego pasierb przechodził przez trudniejszy okres w życiu. Zmagał się ze stresem związanym z obowiązkami szkolnymi, a dodatkowo niedawno u jego babci zdiagnozowano raka. Bliscy byli jednak pewni, że nastolatek nie podjął żadnej drastycznej decyzji z tym związanej i mieli nadzieję, że po prostu musiał na chwilę wyrwać się od codziennych zmartwień i wróci, gdy będzie na to gotowy. Biologiczny ojciec Lee, Daniel Cutler, również wybrał się do Wisconsin, gdy dowiedział się o zaginięciu syna. W rozmowie z dziennikarzami powiedział, że Lee zawsze był w ruchu, rzadko miał wolny czas, zajmował się szkołą, pracą oraz spotykał ze znajomymi. I był także znany z bycia hipisem, który chciał, żeby dookoła nie było żadnych konfliktów i żeby wszyscy jego bliscy się dogadywali. Wiadomo było również, że Lee jako typowy introwertyk często ukrywał swoje uczucia. Miał talent do robienia tak zwanej dobrej miny do złej gry i trudno było wyczuć po jego słowach oraz zachowaniu, czy akurat wewnętrznie zmaga się z problemami. Zawsze był gotów służyć radą i rozmową swoim przyjaciołom, ale sam był zamknięty w sobie i nie korzystał z niczyjej pomocy. W przeszłości zmagał się z depresją, a nawet w drugiej klasie liceum wspomniał o chęci odebrania sobie życia. Po tym incydencie przez pewien czas był hospitalizowany i uczestniczył w terapii. I w miesiące poprzedzające zaginięcie wydawało się, że jest już dużo, dużo lepiej, a nawet, że wszystko całkowicie wróciło do normy.
Lee przede wszystkim obawiał się rozczarowania swoich rodziców. Pokładali oni ogromne nadzieje w jego sukcesach w szkole i mieli nadzieję, że pójdzie na studia. Osiemnastolatek jednak marzył o przeprowadzce do rodziny mieszkającej w Izraelu i o służbie w izraelskiej armii. Beth była całkowicie przeciwna temu pomysłowi i z czasem Lee przestał o tym wspominać, jednak najprawdopodobniej nadal o tym myślał. W obozowisku, w którym chłopak zostawił część swoich rzeczy, śledczy trafili na przedmioty, które bardzo ich zaniepokoiły. Znaleźli pustą butelkę po leku przeciwbólowym Advil P M i puste opakowanie po Coricidin H B P, leku na przeziębienie. Trafili też na egzemplarz książki Into the Wild, opowiadającej o losach Chrisa McCandlessa, który zrezygnował z dotychczasowego życia, żeby samotnie zamieszkać na Alasce. Był tam również zeszyt, w którym znajdowały się listy od dziewczyny Lee i notatka zaadresowana do jego matki. Jej treść brzmiała: Moja głowa jest za ciężka na moje ramiona. Wreszcie będę mógł spać. Wiem, że nie jestem szalony. Kocham cię, mamo. Proszę, bądź szczęśliwa. Słowa te były wyjątkowo niepokojące i mogły wskazywać na chęć odebrania sobie życia. A ponieważ obozowisko znajdowało się w odległości zaledwie kilku metrów od rzeki Baraboo, to zespół nurków zajął się przeszukaniem wody. Wykorzystano również specjalną łódź patrolową wyposażoną w sonar, która kilkukrotnie przepłynęła w dół i w górę rzeki. Zatopione drzewa i inne obiekty utrudniały zadanie. Tak samo nurkowie stali przed ogromnym wyzwaniem, ponieważ woda była wyjątkowo mętna, przypominała mleko czekoladowe. W środę ponownie przeczesano okolice z pomocą helikoptera wyposażonego w kamerę termowizyjną. Śledczy byli pewni, że jeśli Lee znajduje się w lesie, to z pewnością uda się wykryć jego sygnaturę cieplną. I co ciekawe, ten radar był również w stanie wychwycić zmiany temperatury spowodowane rozkładem ciała. Akcja trwała kilka godzin i zakończyła się niepowodzeniem. W tym czasie detektywi zaczęli także ponownie przesłuchiwać przyjaciół i rodzinę zaginionego. I podczas gdy przyjaciele Lee stwierdzili, że podczas spotkania dziewiętnastego października chłopak zachowywał się normalnie, to jednak z perspektywy czasu zauważyli, że rzeczywiście był nieco bardziej cichy niż zwykle. A jego dziewczyna, Autumn, zapytała nawet osiemnastolatka, czy wszystko w porządku i odpowiedział, że tak, choć czuje się, jakby w ogóle nie miał już czasu dla siebie, jakby bezustannie oddawał swój czas innym. Nie powiedział jednak nic na temat planów wyjazdu do Wisconsin.
W piątek śledczy ogłosili, że nurkowie trafili na parę beżowych spodni narzuconą na gałąź wystającą z rzeki Baraboo. W kieszeniach spodni znajdował się portfel należący do Lee oraz kluczyki do jego samochodu. Pasek od spodni znajdował się na pobliskiej gałęzi. Te przedmioty znaleziono w odległości trzystu metrów od miejsca, gdzie wcześniej odnaleziono koce oraz plecak należący do Lee. Nurkowie kontynuowali poszukiwania i udało im się ustalić, że w pewnym momencie gałęzie i drzewa uniemożliwiłyby przepłynięcie ciała dalej w dół rzeki, dlatego ograniczało to obszar, na którym ciało Lee mogło się znajdować. Do trzydziestego października dwa tysiące siódmego roku dokładnie przeszukano już cały ten obszar i nie znaleziono śladu chłopaka. Nadal nie było wiadomo, co tak naprawdę się z nim stało. Nie było wiadomo, czy stracił życie tamtego dnia, tylko znajdował się gdzie indziej, nie w wodzie, a może po prostu poszedł dalej albo odjechał, albo autostopem, albo może został porwany. Wkrótce policja otrzymała dwie oddzielne wskazówki od ludzi, którzy twierdzili, że widzieli Lee podczas jazdy autostradą numer trzydzieści trzy na wschód od Baraboo. Jeden ze świadków powiedział, że widział Lee stojącego obok zaparkowanego jasnobeżowego Pontiaca Bonneville'a. Te zeznania potwierdzałyby teorię o samodzielnym i dobrowolnym kontynuowaniu przez niego podróży. Przyjaciele i rodzina Lee byli pewni, że osiemnastolatek wciąż żyje. Znajomi założyli grupę na Facebooku o nazwie Let's Find Lee, a Beth założyła fundusz o nazwie Find Lee w banku Buffalo Grove, żeby zbierać fundusze na nagrodę za pomoc w poszukiwaniach. W maju dwa tysiące ósmego roku od czasu zaginięcia minęło już siedem miesięcy i rodzina skontaktowała się z ekspertem do spraw podwodnych poszukiwań. Chcieli, żeby przeprowadzone zostało jeszcze jedno dodatkowe przeszukanie rzeki Baraboo. Biegły sądził, że nie ma szans, żeby ciało Lee znajdowało się w wodzie, ponieważ wcześniejsza akcja była wyjątkowo długa i intensywna, a dodatkowo po takim czasie ciało z pewnością wypłynęłoby już na powierzchnię. Mimo wszystko jednak przeprowadzono jeszcze jedno przeszukanie z wykorzystaniem nowoczesnej technologii sonaru i zespół nurków doszedł do tego samego wniosku co wcześniej. Lee nie było w rzece. Penny Colbridge, przyjaciółka Beth i zawodowo prywatna detektyw, poświęciła tej sprawie prawie całą swoją uwagę przez kolejne miesiące i choć nie udało jej się ustalić, jaki los faktycznie spotkał Lee, to w rozmowie z dziennikarzami powiedziała, że jej zdaniem istnieje bardzo duża szansa, że chłopak nadal żyje i po prostu nie chce wrócić do domu. Sprawa zaginięcia Lee Cutlera została oficjalnie zamknięta w sierpniu dwa tysiące ósmego roku. Jego nazwisko pozostaje w krajowej bazie osób zaginionych, ale policja nie prowadzi już aktywnych poszukiwań.
Do dziś nie udało się znaleźć nic, co w tej sprawie bezpośrednio wskazywałoby na udział osób trzecich albo przestępstwo. Nie można wykluczyć, że Lee specjalnie porzucił wszystkie te przedmioty oraz zostawił niepokojący list, żeby upozorować odebranie sobie życia, a tak naprawdę wyjechał i zniknął, żeby rozpocząć nowe, samodzielne życie. W tym roku od czasu jego zaginięcia minie piętnaście lat i rodzina nadal mocno wierzy, że mężczyzna żyje. Wiadomo, że był bardzo oddany swojej żydowskiej wierze, a samobójstwo stałoby w sprzeczności z jego przekonaniami religijnymi. Dodatkowo wiadomo, że marzył o przeprowadzce do Izraela i możliwe, że postanowił zrealizować właśnie te plany. Przez lata organizacja National Center for Missing and Exploited Children wypuściła trzy portrety przedstawiające to, jak Lee może wyglądać w wieku dwudziestu dwóch, dwudziestu ośmiu i trzydziestu lat. Jeśli żyje, to ma teraz trzydzieści trzy lata. I to jest już koniec tej wyjątkowo tajemniczej i zagmatwanej sprawy. Biorąc pod uwagę dostępne informacje, nie sposób wysnuć jednej najbardziej prawdopodobnej teorii, dlatego tym bardziej jestem ciekawa waszego zdania na ten temat. Z jednej strony to, co ustalono na temat jego ostatniej podróży, praktycznie jednoznacznie wskazuje na dobrowolny wyjazd. Z drugiej jednak to, w jaki sposób jego rzeczy zostały porzucone, może wskazywać na odebranie sobie życia albo sprytne upozorowanie tego. Podzielcie się proszę tym, co o tym sądzicie, jak również jeśli macie propozycje, o jakich sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z serii Zagadek Kryminalnych lub mojej miniserii o sektach, to napiszcie to w komentarzach lub w wiadomościach na Instagramie. Na koniec jeszcze raz zachęcam Was do zapoznania się z ofertą partnera dzisiejszego odcinka, czyli Letyshops. Wszystkie najważniejsze informacje na temat działania serwisu, rejestracji oraz aktualnych specjalnych promocji znajdziecie w opisie. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!